Witam ponownie na moim kanale. Trochę prace ruszyły, ale cały czas jakieś inne zajęcie. Czyli moja koncepcja na ogrzewanie mojego domu. Tu już wstawiony nówka, kociołek peletowy za 6,5 tysiąca, 18 kW w Pereku, kupiony na wiosnę. W końcu doczekał. Zostało tu jeszcze podłączyć komin, ale tak, wyjścia porobione. Kupne piecyki mają takie duże wyjścia, że jednocalowe wyjścia i powroty. Stary kopciuch ma 2 cale, konkretne wyjście. Dlatego od razu przy wyjściu zrobiłem redukcję na większe, na 32, tak samo powroty. Od razu większe, zredukowane, zegary tu, bezpieczeństwa, odpowietrznik idzie po lekkim skosem do sprzęgła, dół tak samo. Tu wyjście z kopciucha, który będzie nie kopciuchem, tylko odbiorcą energii z kotła z pieca, nie z kotła, z pieca zgazowującego, bo ten piec nie ma płaszcza wodnego. Piec własnej produkcji, koszt 2,5 tysiąca ze wszystkim. To znaczy z tarczami i z elektrodami. Wszystko już podłączone do komina, tu wyjście, z tamtego wyjście, komin izolowany, wentylator wyciągowy. W razie podkładania, czy jakby się coś działo za zimny komin, to tu jest wentylator wyciągowy. Pod skosem jest zrobione, że będzie zasycał, podciśnienie robił i wyciągał dym z kotła. A to jest tylko przy podkładaniu i przy rozpalaniu. Tu komora jeszcze niedokończona, ponieważ nie wiem, czy jeszcze tu jest wszystko szczelne, pospawane w koło. Jak napalę w tym na dole, będę wiedział, czy tu jest szczelne. Jak będzie szczelne, robię takie drugie drzwiczki. I na razie na to zimę będzie jako komora na gorące powietrze, ponieważ ta podłoga jest pod spodem jeszcze pospawane ceowniki jako radiatory. Będę odbierać energię i podgrzewać tę podłogę. Komora będzie ucieplona. Tu będzie wentylator nadmuchowy, a tu będzie wyjście gorącego powietrza z drugiej strony i gdzieś tam dostarczę do domu rurą spirą. Także ten piec gazowujący już jest gotowy. Stary kopciuch jako wymiennik tylko i wyłącznie. No i tamte rury zasilające, czyli idą do sprzęgła. Sprzęgiełko wygląda teraz tak, czyli dwa zasilania u góry, jeden kocioł. U góry z tego zgazowującego, tylko ze starego wymiennika. Ten niższa rura idzie z kotła peletowego, a na dole powrót. Pompka IB, 12 metrów podnoszenia, śrubunki 2 cale. Idzie sprzęgło, od góry powietrzenie, tu dwie rozdzielone na dwa zasilania. Zasilania tylko bezpośrednio, bez żadnych mieszaczy, bo nie mam podłogówki, tylko same kaloryfery. I tu zasilanie pół domu i druga pompka na drugie pół domu, w razie czego będę potrzebował. Tu za pompkami Będą dopiero rozdzielacze na dom, czyli góra, dół, jakieś tam kaloryfery osobne. To nie będzie na jednej linii, nie mam domu, że na jednej linii są wszystkie kaloryfery, tylko kaloryfery są na kilku liniach i dlatego sobie tu zrobię dopiero rozdzielacz za pompką. Tak jak to się robi na ogrzewaniu podłogowym. Tylko że tu taka malutka rurka 50 i tu rozdzielacz też będzie na trójnikach 50. Na dole dwa powroty, jeden z połowy domu 300 metrów i drugi też 300 metrów z drugiego. U dołu będzie jeszcze spust syfu i tam będą założone magnesy neodymowe, także tu nie będzie separatora za 600, tylko będzie za 5 zł. Separator magnetyczny neodymowy. Tu już jest wszystko praktycznie poskręcane. No i tutaj mamy nadmuchy rurami i tak to mniej więcej koncepcja taka jest, że na trudne czasy. Czyli tu jest zgazowanie na dole drewna, bo drewno mam własne nawet. Druga komora na to zimę, początek zimy będzie jako powietrze. Docelowo tu mają być pod wpływem termolizy utylizowane opony, plastiki, z tego wytwarzany gaz. Gaz idzie później dopiero na wymiennik, pójdzie rurowy z wodą, żeby się wykropliła benzyna i ropa naftowa, czysty gaz do spalenia. Ale na razie ten wymiennik mi tyle zajdzie co i z tym, bo tam trzeba rozbieralnie ten wymiennik zrobić, żeby można w razie czego przeczyścić. Ale wszystko już mam, ale to w trakcie zimy. Chcę na razie go odpalić i sprawdzić, jak to chodzi wszystko. Także całkowity koszt myślę, że w granicach 10 tysięcy. Wszystkiego. Piec 6,5 ten nowy, piątej klasy, ekodesigny, cuda nie widy. A mojej klasy siódmej. Taka są naklejkę, to napiszę, ponieważ tu jest komora zgazowująca, nieizolowana żadnym płaszczem wodnym, tylko w środku wyłożona szamotem, a komora dopalająca taka nieduża, 1 tona szamotu poszła na komorę dopalającą ścianki grubości pół metra, kanały porobione i długość kanału prawie 2 metry, także niech mi ktoś znajdzie lepszy dopalający nieczystości, jakieś gazy, piec kupny. Poza tym są tam 3 popielniki, które mają wyłapywać drobiny pyłu, a nie mają się iść do wymiennika i potem rusztowanie co 3 godziny. A tak to będzie czyszczone raz na pół roku, podejrzewam, bo pyły tam raczej nie dolecą żadne. No i tak wszystko tu jest tak, więc tu zegary, tu. A, i tu mam właśnie na każdym zasilaniu będzie zamontowany termometr. Nie ten taki zegarowy, bo tu miałem takie wyjście, tylko elektroniczne wszystko, jeden, drugi. Także będę miał podgląd na każdą rurę zasilającą i czy z kotła, czy na instalację. 8 takich czujników temperatury po 5 zł. A co?
I tu se zamontuję i będę wiedział, jak wtedy pompki ustawić metodą prób i błędów. I jaki bieg mam ustawić na powrotnej pompce, czyli krótkiego obiegu tak zwanego kotłowa, a jakie mają być ustawione zasilania i włączania się pompek zasilających. Kiedy obieg krótki osiągnie tam 50 stopni, wtedy się będzie załączała jedna czy druga pompka albo obie naraz na zasilanie. Jak się spadnie temperatura, to się pompki wyłączą. Podgrzeje się woda na krótkim biegu i pompki się włączą. Żadnych więcej jakichś mieszaczy, zaworów trójdrożnych, czterodrożnych, cuda nie widy. Sprzęgło ma załatwić całą sprawę, dlatego sprzęgło jest nie takie kupne. Jak widać, zasilanie jest u góry, idzie bezpośrednio na dom, rury wychodzą. Przy powrocie jest, jak zimna woda wraca stąd czy stąd, a tu jest gorąca. Jak pompa zasie tu nad tym krótkim odcinku ma szansę się ta zimna z ciepłą wymieszać. A jeżeli ten powrotna jest na dole, to ona zamiast zasysać i gorąco i zimno, zasysa samo zimno. I wtedy kocioł nie jest chroniony. A tutaj kocioł będzie chroniony poprzez same sprzęgło. A sprzęgło to praktycznie kawał rury 120 wysoki, fi w środku, fi 110. Także ma się gdzie mieszać zamiast bufora. Przez 600 metrów bufory musiałyby mieć ze 3000, a to nie mija się z celem grzać bufor, żeby potem ogrzać dom. A tak od razu będę grzał dom, niech się pali na okrągło. A jak tu wchodzi komora załadowcza zgazowująca, jakieś delikatne 450 litrów. Nie 170, czy tam 110, tylko 450. Także tu wchodzi ładne kawałki, otwór fi 50, fi 500, czyli pół metra średnicy, także klacek. Każdy klocek tu wejdzie, długość polan do ponad 80 cm. No i tu mamy krótki obieg zrobiony, czyli krótki obieg przy rozpalaniu. Tam jest komin, z tej komory nie wejdzie wyjścia w ogóle do komina, jak już kiedyś wspominałem, tylko z tej dolnej przy rozpalaniu krótki obieg, otwarcie szybra, zamknięcie szybra i to już jest jako piec zgazowujący z dopalaniem. Także najtańsze jest drewno. Jak zachoruję, czy zejdę z tego świata, to żona może sobie poradzić z tym peleciakiem, se nasypie. Takie awaryjne, w razie czego jakbym zachorował, czy mi się nie chciało iść podkładać tu drewna raz na 2 dni, to peleciak jest awaryjny. Nie tam, że na okrągło w nim palić, to jest awaryjny w razie czego, że łatwizna w ogrzewaniu. No, tylko że pelet jest dla mnie 2 razy droższy niż drewno, bo drewno mogę pozyskać albo swojego lasu, albo od znajomych leśniczych, nie ma problemu, żeby, czy znajomych na tyle, że mi te drewno załatwią w cenie opału i będzie te drzewo. Nie? No, ale to mówię, tak to jest. Najtańsze jak dla mnie to jest drewno i dla wygody peleciak. Dziękuję, do usłyszenia.